LEGO Piraci 70411 Wyspa Skarbów. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat. W zestawie znajdziemy trzy minifigurki: królową piratów, pirata, żołnierza. Wszystkie wyposażone w broń i akcesoria. Wyspa skarbów o wymiarach 11 cm wysokość, 20 cm szerokość, 8 cm głębokość, na której znajduje się jaskinia z wejściem w kształcie czaszki, palma, armata ze sprężynowym pociskiem oraz płomieniami, flaga, ukrytym we wnętrzu skarbem, papuga. Jest tu także łódź z wiosłem, a w niej lampion oraz strzelba. Dodatkowe elementy to mapa, skrzynia, krokodyl. Zestaw składa się ze 181 elementów. Okazało się, że do tajemniczej wyspy, na której znajduje się skarb, dotarli już prócz świetnie uzbrojonego żołnierza, królowa piratów oraz jej pirat. Dzielny wojak musi zrobić wszystko, by przechytrzyć tę parę rzezimieszków i nie pozwolić im na zabranie skarbu. Do obrony ma sprężynową armatę. Kiedy się z nimi rozprawi, będzie musiał otworzyć tajemnicze wejście do jaskini. W ten sposób odzyska skarb i zamknie w lochu piratów. Aha, zostanie mu jeszcze krokodyl, który już się połakomił na świeży kąsek. Jak zakończy się ta historia, to zależy tylko od ciebie. Możesz także połączyć ten zestaw z LEGO Piraci 70409 Bitwa na wraku, by stworzyć jeszcze więcej ciekawych przygód. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia.